Dzień dobry, dzień dobry, właściwie dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Agata Giętka, jestem doradcą w ujęciu CBD, technologiem chemikiem i dzisiaj moim gościem, niesamowitym gościem jest Dorota Czach, moja koleżanka, która od dawna marzyłam o tym, żeby zrobić z nią live, ale zawsze były jakieś inne rzeczy też istotne i ważne. I Dorotka dzisiaj jest z nami i będziemy z Dorotką rozmawiać o wodzie jako nośniku informacji i energii. Ale jeszcze parę słów o mojej koleżance. Dorotka Czach jest architektem krajobrazu, pracująca w swoim zawodzie z roślinami w jednej z największych spółdzielni mieszkaniowej Nowe Miasto w Rzeszowie. Projektuje, pielęgnuje, jednym słowem pomaga pięknie żyć mieszkańcom osiedla w otoczeniu zieleni. Witam Cię serdecznie, Dorotko.
Dobry wieczór.
Dorotko, dzisiaj sobie porozmawiamy o wodzie, o nośniku informacji, ale moim pierwszym pytaniem będzie właśnie my ludzie, naszym nośnikiem informacji w człowieku jest krew. Krew też składa się z wody, a w roślinach płynie chlorofil. I jak byś to mogła przybliżyć, bo ja uważam, że krew i chlorofil mają dużo wspólnego razem, prawda?
Tak, dokładnie. Nawet powszechnie mówi się, że chlorofil to krew roślin. Są bardzo, bardzo podobnej budowy, niemalże kompatybilne z uwagi na to, że budowa cząsteczkowa hemoglobiny i chlorofilu są bardzo zbliżone, różnią się jedynie, że w centrum hemoglobiny jest żelazo u człowieka w krwi, a w krwi roślin, czyli w chlorofilu, jest magnez. To jest jedyna różnica. Dlatego chlorofil jest tak niesamowicie ważny dla człowieka. Pięknie czyści ze wszystkich toksyn nasz organizm i tak pięknie koresponduje ze wszystkim. To jest właśnie główne podobieństwo i przepiękna rola chlorofilu w organizmie człowieka.
No i dlatego pewnie z tego powodu powinniśmy też spożywać rośliny, prawda, zielonki, generalnie rośliny, że to wzbogaca, ubogaca naszą krew, tak? I nie bez powodu się mówi, że chlorofil też jest właśnie taką zieloną krwią, tak?
Tak.
I ja nawet nie wiedziałam, szczerze mówiąc, dzisiaj się dopiero od Ciebie dowiedziałam, że różnica jest tylko między cząsteczką magnezu a żelaza.
Super. Czy woda w pielęgnacji roślin ma znaczenie? Jakaś rodzaj tej wody? No na pewno ma znaczenie, ale
Niesamowite, niesamowite znaczenie, dlatego że jedynym takim bytem na Ziemi, producentem jest właśnie roślina. To my wszyscy naokoło, zwierzęta, ludzie, jesteśmy konsumentami, prawda? Jedynie rośliny potrafią sobie same wyprodukować pokarm, a w konsekwencji później nas raczą sobą, czyli nas odżywiają. Dlatego woda, no jeżeli ktoś pamięta lekcję biologii, proces fotosyntezy, to podstawą jest obecność wody, światła słonecznego i właśnie w ten sposób potrafi przeobrazić sobie nieorganiczne substancje w organiczne, czyli w pokarm. Dlatego tutaj woda jest niesamowitym czynnikiem. No, rośliny, jeżeli by nie miały rośliny, by nie miały wody, no to nie ma szans na tą fotosyntezę. Dlatego jakość wody, tak, nawodnić, jakość wody jest niesamowicie ważna.
słońca, tak? Woda, słońce, światło. No właśnie, a teraz tak Cię zapytam, bo tutaj mówisz, że no, oprócz tego, że projektujesz, to też zajmujesz się pielęgnacją, czyli pewnie cały Twój zespół dba o to, żeby te rośliny były odpowiednio wypielęgnowane, nawodnione. Jaką wodą podlewacie te kwiaty? Tak zapytam po prostu szczerze.
No, w terenach zieleni nie mamy zbyt dużego wyboru, ponieważ to jest potężny obszar, 40 hektarów plus jeszcze wspólnoty, więc to jest ogrom, ogrom powierzchni, więc nie możemy mieć dużego wyboru, aczkolwiek staramy się, żeby ta woda była co najmniej odstana. Mamy specjalne pojemniki, którą możemy nalać wcześniej, można sobie ona odstać i później dopiero rośliny podlewamy. No pewno, że nie możemy jej modyfikować, zmiękczać czy oczyszczać, ale jest to bardzo ważne.
Czyli taka deszczówka odstana po prostu? Taką deszczówką?
Też, tak.
Mhm. Super.
Zupełnie inna.
Ja Ci muszę coś powiedzieć i tutaj Państwu też, być może nawet ten mój klient będzie oglądał ten live. Mam takiego klienta, który mieszka w Norwegii i pasjonuje się wieloma, nie wiem jak to określić, gałęziami, tak, bo jest biznesmenem. Generalnie pochodzi ze świata, że tak powiem, budowlanki, wyposażenia wnętrz, ale jego pasją są rośliny egzotyczne.
I kiedy się poznaliśmy, to był w trakcie, właściwie po zakupie Aquasativa, czyli naszego urządzenia do produkcji żywej wody, i powiedział mi coś takiego: Agata, ja w Tajlandii kupiłem egzotyczne rośliny, żeby je rozmnażać i żeby je sprzedawać i monetyzować. I zacząłem podlewać z Aquasativa, czyli żywą wodą, te rośliny. I nie wiem, czy dasz wiarę, Dorotko, ale on mi mówi tak: Agata, one rosną jak głupie. Codziennie mi filmował i robił zdjęcia i mówi: popatrz, jak urosła. I pokazywał te. Ja nie umiem wam tych nazw powiedzieć, bo to są takie egzotyczne nazwy, ale właśnie co ty byś powiedziała na taką historię?
No ja z własnego doświadczenia w domu mam jedną z paproci, już nie będę jej teraz brała tutaj, odmiana niebieska, ale rzeczywiście od pół roku ją mam, dostałam od przyjaciółki. Podlewałam ją normalną wodą, bo nie miałam jeszcze aquasativy, a odkąd ją mam, od maja, zaczęłam podlewać ją żywą właśnie wodą. I koleżanka jak przyszła, to mówi, że to chyba nie ta sama paproć, bo mówi, że ona wygląda jak sztuczna, wręcz szeleści, jakby była plastikowa. Mam parę liści jeszcze starych od spodu, które jeszcze nie opadły. Jak się porównuje, to jest po prostu niesamowita różnica. Także no, to nie tylko my ludzie. My ludzie bierzemy na wiarę, na to, co poczujemy, posmakujemy, a roślina oddaje od razu w wyglądzie. U nas te procesy o wiele, wiele wolniej niestety można zobaczyć, zaobserwować jakieś polepszenie stanu zdrowia czy wyglądu skóry, prawda? A u roślin widać to bardzo szybko.
Bardzo szybko, no bo ich układ nie jest tak skomplikowany, budowa, tak, rośliny jak nasza, a my, no, do nas, my mamy zakwaszone organizmy, zanim się przebije ta woda w nasze komórki, a ty tak pięknie mówisz o nawadnianiu komórek, uwielbiam cię słuchać. I w związku z tym zadam ci pytanie, takie właśnie, rośliny magazynują mechanizmy roślin w gospodarce wodnej i zdolność do tej magazynowania wody. To mnie właśnie fascynuje, bo ty kiedyś powiedziałaś, że mają taką zdolność. Gdzie one tą wodę magazynują? I w ogóle jakbyś mogła rozwinąć ten temat.
No właśnie, odkąd zaczęłam interesować się roślinami, odkąd zaczęłam kształcić się w tym kierunku, teraz jeszcze ubogacam to doświadczeniem, jestem co rusz zachwycona odkrywaniem nowych mechanizmów. Rośliny cudownie potrafią się dostosowywać do środowiska.
Z racji tego, że woda jest im podstawowym takim materiałem do fotosyntezy, bo światło wiadomo, niezależne od nich ono jest, faza jasna czy faza ciemna. Jeśli chodzi o wodę, muszą sobie pięknie radzić. I tak jak zwykłe rośliny z naszego klimatu, nie widzimy jakiejś tam różnicy, ale w sytuacjach, gdzie są sukulenty, gdzie są kaktusy, gdzie są sklerofity, czyli warunki bardzo ciężkie dla roślin, gdzie muszą walczyć o tę wodę, wypracowały sobie piękne mechanizmy, na przykład modyfikacja miękiszu, tak jak widzimy u grobożowatych, u kaktusów, gdzie one po prostu są całe uwodnione, tą tkankę mają jak gąbkę, liście przekształcone mają w ciernie, po to, żeby jak najmniej transpirować tej wody, żeby jak najwięcej ją magazynować. Z kolei sklerofity, gdzie głównie rosną na pustyniach, zdarza się, że niestety mają takie środowisko, ich powierzchnia korzeni dwukrotnie, trzykrotnie potrafi przekroczyć powierzchnię nadziemną i mają tak wyspecjalizowany system korzeniowy, że potrafią osiągnąć ciśnienie osmotyczne do 100 hektopaskali. Więc możemy sobie wyobrazić, z jakiej głębokości potrafią wydobyć wodę. Z kolei jest jeszcze jedna grupa roślin, przede wszystkim bromeliaceae, na przykład ananas albo agawa, gdzie potrafią zmagazynować, nie tyle zmagazynować, jak potrafią wykorzystać fazę ciemną, czyli nawet jak nie ma dnia, nie ma słońca, wtedy kiedy oddychają, czyli roślina każda, tak jak i człowiek, oddycha, czyli wydala dwutlenek węgla, one potrafią magazynować ten dwutlenek węgla, przekształcając je w kwasy i magazynując w swoich tkankach, a w fazie jasnej rozbijają na inne związki, wydobywając dwutlenek węgla i wodę z tych związków i wykorzystują wodę, wiadomo do jakich procesów, i dwutlenek węgla również do fotosyntezy. Więc to są tak cudowne mechanizmy, że nam ludziom się w ogóle w głowie nie mieści. Muszą, owszem, ale mają tę zdolność. No, my nie musimy, bo nie produkujemy, prawda, pożywienia, ale niestety musimy cały czas dokarmiać i dopajać nasz organizm. A rośliny mają tę zdolność, że mogą sobie tę wodę magazynować. Także to są cudowne mechanizmy, możemy zazdrościć, mimo że często człowiek postrzega roślinę jako coś niższego, coś skromniejszego, podludzkiego, to jednak o wiele, o wiele przewyższają naszą funkcję.
Dokładnie tak. A powiedz mi, czy na przykład roślina, jak ją zjadamy, czy jak ją po prostu ścinamy i ona będzie potem przeznaczona na nasze pożywienie. Niektórzy mówią, że one cierpią. Czy to prawda? Czy one mają jakiś system nerwowy?
Tak, oczywiście. Nawet jest taka szkoła, że jak się przycina rośliny albo nawet chce się oderwać jakąś część rośliny, powinno się wcześniej przyjść do tej rośliny, poprosić ją, że albo uprzedzić ją, że będzie się odrywała jakąś część tej rośliny. Podobno ma tę zdolność, nie mam aż takiej wiedzy, że jeżeli roślina zostanie uprzedzona, ona potrafi wycofać na chwilę soki komórkowe z tej części, żeby właśnie nie cierpieć. Po oderwaniu spokojnie możemy odejść.
Niesamowite. To można powiedzieć, że jeżeli ją roślinę możemy poprosić, to tak jak prosimy wodę, którą pijemy, tak?
Niesamowite.
Żeby spełniała te dla nas, tak, strukturyzować te korzyści prozdrowotne, żeby wchodziła w komórkę.
Strukturyzować, tak. Mhm.
Dorotko, no i ja jestem zafascynowana Twoją wiedzą. Co prawda kiedyś chodziłam do szkoły, do liceum, do klasy biologiczno-chemicznej i coś gdzieś tam liznęłam o tych roślinach, ale Twoja wiedza jest fascynująca. Ja życzę Ci, żebyś dalej pomagała żyć pięknie właśnie wszystkim mieszkańcom pięknego osiedla. To jest osiedle Nowe Miasto w Rzeszowie, którym się opiekujesz. Na pewno roślinność, którą tam posadziłaś, jest fantastyczna. I życzę Ci, żeby po prostu woda, którą tam właśnie podlewacie, czy w ogóle użyźniacie tą glebę, no była jeszcze lepsza. Być może się uda też zrobić jakiś system aquasativa dla roślin. Kto wie? <laughs> Być może, skoro już Twoje rośliny i rośliny mojego klienta tak fantastycznie rosną.
Być może.
Ja się nie mogę pochwalić specjalnie dużą ilością roślin. Mam jakieś 2-3 kwiaty, bo ja po prostu zapominam. No i niestety moje rośliny usychają, a no nie chciałabym, żeby cierpiały. <laughs> Przecież nie o to chodzi, żeby rośliny cierpiały, więc niech one będą w domach, gdzie po prostu się o nie lepiej dba.
Ja na zakończenie może tej dyskusji, tej naszej rozmowy przytoczę taki przykład, jak woda ważna jest dla nas, dla człowieka i dla roślin. Wystarczy sobie obrazowo wyobrazić, że odcina nas ktoś od wody i przez dłuższy czas nie możemy się myć, nie możemy zmieniać odzieży, nie możemy sprzątać, nie możemy nic robić w tym kierunku. Jak długo byśmy wytrzymali? I taki schemat spróbować sobie wyobrazić, że jest w naszym organizmie. Przez to, że właśnie nie wprowadzamy dobrej, żywej wody, to co się może dziać w naszym organizmie, w naszych komórkach. I taka moja sentencja, reasumując, że jedyną drogą do zdrowia jest świadomość naszego organizmu i profilaktyka.
Pięknie, pięknie powiedziałaś, na zakończenie wystarczy właśnie świadomość naszego organizmu, słuchanie organizmu i najprostsze rzeczy, tak? Picie małymi łyczkami codziennie dobrej jakości wody, najlepiej żywej.
Dokładnie.
Wszystkiego dobrego, dziękuję Ci za to spotkanie i do zobaczenia przy następnym.
Dziękuję również. Do zobaczenia.
<laughs> Do widzenia, pa.
Pozdrawiam.